Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Taki y, wieczorny filmik wam tutaj wrzucam. Y, pokażę, co się zmieniło od ostatniego filmiku. Także tak, zakupiłem sobie takie podstawki nowe y, pod cytrusy. Tutaj sieweczki do szczepień. Y, tutaj mamy cytryny wysadzone. Tutaj mamy pomelo posadzone. Też na podstawce. Tu tak, granaty przyciąłem troszkę, ładnie rosną takie wilki, im obcięłem. Tutaj mamy jedną czeremoję, tutaj wychodzi druga, tu jest trzecia, tu czwarta, tu piąta czeremojka. I tak, tutaj mam liścia laurowego malutkiego. To jest daktylowiec właściwy z nasionka sklepowego z daktyla. Tu już wychodzi drugi listek. Tutaj taki drugi mniejszy. Tutaj jedna, jaką jedyną mam, yy, czyli pomarańcza trójlistkowa, czyli trifoliata. Jedna tylko z sześćdziesięciu nasion mi wykiełkowała, bo resztę albo zgniła, albo wyschła. Yy, tutaj strelicja, yy, nie wiem jaka to dokładnie, wykręciła z jednej rośliny jednego liścia i druga roślina też już wypuściła, bo to jest dwie w doniczce. Tutaj ten mój bananowiec Musa acuminata Super Dwarf Cavendish, czyli taki. Yy, no po prostu przygnił mi pień, przestał rosnąć, ale wypuścił odrosty. Tutaj mam, to jest odrost z tego grubego właśnie. Ten też już ma jedenaście odrostów, jak naliczyłem. Tutaj mamy limonkę. Jak widać, doświetla się. Tu taki ledzik trzydziestowatowy bodajże, ale nie wiem ile dokładnie ciągnie prądu. Tutaj tak, grejfrut mamy, grejpfruta zaszczepionego. Jest zielona gałązka, nie wybija, a tu limonka wyżej. Tutaj druga mniejsza limonka, tu cytrynka y, do szczepienia. Tam mandarynka wypuściła te nowe przyrosty z góry, zokulizowana. A tutaj na końcu rośnie sobie mango, wypuściło y, tego liścia i tego, i tu kolejne idą. Tutaj daktylowiec. Tutaj mamy y, opuncję figową, wypuszcza trzeciego liścia. Y, tutaj tak, mamy kalamondynę, no która zaczęła rosnąć nagle. Tu tak, y, jedna strona nie ma liści, ale są zielone gałązki. A tu tak od, od trzech czwartych rośliny listki są. No i cała kalamondyna jest po prostu zawalona kwiatkami, które się otwierają. No zapach jest tak bardzo ładny. Na jednej gałązce tyle kwiatków tutaj jest. Bardzo ładnie pachnie, wszystkie się otwierają. Szkoda, że teraz, czego nie za miesiąc, to bym już wystawił na dwór. Może by się owocki zawiązały, ale zapach to jest naprawdę ładny. Mm, tutaj mam Cavendisha, który mi padł. Główny pień Cavendisha padł. Yy, dzisiaj mi ta doniczka się przewróciła. Stoi to na grzejniku, yy, żeby było cieplutko. Podlewam to, żeby było mokro, bo nie mam maty grzewczej. Yy, no i dzisiaj doniczka mi się przewróciła i zaobserwowałem to, że wychodzi mi jeden yy, odrost, jak na razie zielony, a było ich pięć pod ziemią, takich jakby pięć gotowych odrostów, które by kiedyś odbiły. Na razie odbił jeden, czyli Cavendish będzie, może odbije więcej z jednej rośliny, która padła. No także wszystko tutaj się ma. Bardzo dobrze, jak widać. Cavendish odbija, no tamten jedyny mi padł. Ale no wszystko tutaj ładnie rośnie. Już tak myślę, że za miesiąc wystawię to wszystko na dwór, oprócz bananków oczywiście. No i też cytrusy, możliwe, że tamte będę malutkie zabierał na noc. No bo to szczepione niedawno, no to boję się tam do zera je trzymać. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.